Mój organizm potrzebuje naprawdę się zatrzymać. Naprawdę e, poleżeć na płasko i nic nie robić. I wydaje mi się, że to taki rodzaj luksusu, e, który de facto nie jest luksusem, bo e, tego rodzaju przygotowanie do odpoczynku, bo tak jak mówiłem ostatnio, takie leżenie na płasko to jeszcze nie jest odpoczynek. Natomiast to jest przygotowanie do tego, żeby na tym przez chwilę nieużywanym mm, miejscu w naszej głowie pojawiło się, pojawiło się coś, co faktycznie chciałbym zrobić. I wydaje mi się, że to jest y, taka rzecz, którą, na, na którą sobie nie pozwalamy, bo mamy jakiś plan na to, co trzeba zrobić, co jest super istotne, co trzeba zrobić najpierw, co przeczytać, co... I ja mam ten plan i z radością planuję go nie zrealizować. Albo inaczej. E, chciałbym zrobić te rzeczy, ale to nie jest tak, że ja muszę je zrobić. Że jak przyjdzie październik i ja nie będę miał tych rzeczy skreślonych z listy, to uznam, że wakacje mi się nie udały.